Czy lubisz gry platformowe, które inspirują się najlepszymi tytułami pokroju Mega Man? Czy lubisz klimaty Dzikiego Zachodu? Czy lubisz gry o niepowtarzalnej oprawie graficznej? Jeśli odpowiedziałeś trzy razy nie, to i tak zostań, bo ten tytuł jest wart twojej uwagi. Gunman Clive jest bohaterem swojej gry platformowej szwedzkiego Hörberg Production, dostępnej na P C, trzy D S a, WiiU, Switcha, PlayStation cztery oraz smartfony z iOS-em i Androidem. Cała akcja rozgrywa się na Dzikim Zachodzie w roku tysiąc osiemset X X. Musimy uratować pani Johnson lub to ona musi ocalić naszego rewolwerowca, zależnie od tego, którą postacią gramy. Przemierzamy więc kolejne plansze zasiane wrogami, zwierzakami, różnymi pułapkami, znikającymi platformami czy kaczkami. A my jesteśmy zaopatrzeni jedynie w broń. Tej, jak w kontrze, jest kilka i podobnie jak w niej możemy znaleźć broń typu Spritgun czy laser, przeszywający kolejnych wrogów, ale mamy także grubszy kaliber, który może być przydatny zwłaszcza na bossów, czy broń samonaprowadzającą. Właśnie, bossowie. Pojawiają się co kilka plansz i klasycznie musimy ich nafaszerować ołowiem, nim oni zredukują nam pasek życia do zera. Gra jednak nie ma systemu żyć, więc w razie śmierci zaczynamy grę od początku planszy, co przy wielokrotnym powtarzaniu nie będzie nas tak bardzo irytować. Kilka plansz ma też nas wyrwać z rutyny i tak znajdzie się klasyczna ucieczka w wózku kolejowym, plansza na pędzącym pociągu, czy plansza typu shoot 'em up. Różnorodności tej grze nie można odmówić, a do tego wszystko mamy w przyjemnej grafice dwa i pół D, wyglądającej jak szkicowany na drewnie. Całego klimatu dopełnia inspirowana ośmiobitowymi dźwiękami oprawa muzyczna nadająca tempo każdej planszy. Pomimo inspiracji Megamanem ta gra nie jest turbo trudna, a jednocześnie krótka, co sprawia, że gra zostawia niedosyt. Na szczęście dziś to żaden problem, gdyż Gunman Clive doczekał się drugiej części. Gunman Clive dwa wyszedł na te same konsole co jedynka, a w niej wyruszamy do naszego miasteczka, które zostaje doszczętnie zniszczone. Tam autor nie daje nam forów, od razu szlifując wyższy poziom trudności. Widać, że projektant gry chciał zrobić wszystko z większą pompą, przez co widzimy, jak na naszych oczach miasto się rozpada, dostajemy plansze pościgowe przypominające oszukane trzy D jak w starych ścigałkach, czy dostajemy plansze inspirowane Panzer Dragonem. Dragunem. Debilu. Dragunem. Plansze to elementów z Megamena dostaje pofalowane podłoże jak w Sonicu. Dodatkowo dostajemy trzeciego bohatera, Indianina, który zamiast pistoletów bije z dzidy. Momentami czuć, że autor za bardzo się stara, co wraz z wyższym poziomem trudności sprawia, że samą grę lepiej jest zaliczyć po pierwszej części, będąc świetnym uzupełnieniem.
Obie gry są dostępne za parę złotych i jeśli szukacie gier o prostej historii, ale o angażującej rozgrywce, na pewno te tytuły was zadowolą. Jeszcze jedną rzecz muszę dodać. Gdy zakończymy dany tytuł, dostajemy jeszcze opcję Duck Mode, czyli po prostu idziemy kaczką. Ogólnie autor ma jakąś fazę na kaczki. I jeszcze jedna sprawa. Autor zrobił wersję pierwszej planszy pierwszej części na Game Boya i jest za darmo do pobrania i do przetestowania. Możecie więc zobaczyć, jakby ta gra wyglądała na prawdziwym retro sprzęcie.